Karnawałowa oferta ucieszy każdego. Neostradę z telewizją dostaniesz w jednej cenie od 59,90. To ponad 30 kanałów w cyfrowej jakości oraz pakiet TVN i Orange Sport do 3 miesięcy bez dodatkowych opłat.
Telekomunikacja Polska, Twój świat, cały świat.
Wypróbuj Vanish OxyAction Intelligence Crystal White odplamiacz do białych tkanin, który sam odnajduje plamy i usuwa je, a biel pozostaje biała. Vanish, zaufaj różowej sile, zapomnij o plamach.
Co dziś na obiad? Spróbuję czegoś nowego. Fix Knorr eskalopki schabowe w sosie serowym. Fix Knorr to gotowy pomysł na obiad. Weź schab, śmietanę i przygotuj danie według prostego przepisu. Dodaj nowy Fix Knorr i zamień zwykły schab w pyszne danie w sosie serowym.
Fix Knorr. Przepis na każdy dzień.
A jutro eskalopki z kurczaka w sosie śmietanowo-ziołowym.
W związku z czym